Siemanko. No znowu nie najlepiej wczoraj to wszystko się ułożyło, ale gramy dalej. Dzisiaj dalej trwają eliminacje do Ligi Mistrzów i ode mnie dwa meczyki. Pierwszym spotkaniem jest spotkanie Bazylei z Lask Linz. Tutaj dla mnie to był mecz w sumie numer 1. Dzisiaj taka czysta jedynka za złoty, tam 60 parę, to uważam, że spoko kurs, ale przestrzegam przed tym, bo według Patty, która ostatnio wszystko trafia, twierdzi, że to wcale nie jest taki pewniak. Natomiast ja na to spotkanie takie dwa kursy, które przygotowałem dla Was, to zwycięstwo Basel łamane przez więcej niż półtorej bramki w meczu, kurs 2,20, albo ilość bramek strzelonych przez Basel więcej niż półtorej i tam jest kurs złoty 70. Myślę, że mimo tych obaw Patty to Basel tutaj pewnie kroczy do fazy grupowej Ligi Mistrzów. W zasadzie pokonali PSV, z którym mogliby się zmierzyć już w czwartej rundzie eliminacji, a nie w drugiej, i już tutaj zespołów dużo mocniejszych niż PSV mieć nie będą. Z Austriakami poradzą sobie i u siebie sobie to zwycięstwo, ten awans można powiedzieć według mnie zagwarantują. A drugim spotkaniem jest spotkanie z podtekstami. Başakşehir Istanbul gra z Olympiakosem Pireus. No i tak, co się rzuca w oczy, no to duża ilość kontuzji w zespole Olympiakosu. W poprzedniej rundzie wyeliminowali pewnie Wiktorię Pilzno, wygrywając w rewanżu u siebie 4-0, natomiast w spotkaniu w Pilźnie padł bezbramkowy remis i tutaj moim zdaniem duża jest dysproporcja między Olympiakosem w Pireusie a Olympiakosem na wyjeździe, a zespół Başakşehir to ciekawy zespół, który potrafił skutecznie przeciwstawiać się takim zespołom jak Sevilla, więc myślę, że Olympiakos są w stanie u siebie ograć. Kurs 2,50. Dla zabezpieczenia kursik złoty 75 na Başakşehir, remis zwrot. I takie coś proponuję. Gra na wyjeździe Porto. Pachnie remisem ze wskazaniem na Porto, może też remis zwrot na Portugalczyków, ale mówię, to jest taka tylko ciekawostka, dowiadka ode mnie, ten Basel i ten Başakşehir i te mecze, które polecam dzisiaj zagrać. Pozdrawiam, życzę oczywiście mnóstwo forsy. Siemanko.